Cześć, witajcie moi drodzy, bardzo serdecznie, witajcie. Moi drodzy, chciałam dzisiaj skorzystać z okazji, że jestem właśnie na tle tego przepięknego pola aloesowego. Wygląda prawie jak na Dominikanie czy w Meksyku, bo właśnie tam firma ma największe swoje uprawy, plantacje aloesu. <clears throat> I właśnie tam, jak okiem sięgnąć, wszędzie po prostu widać aloes. Jestem jeszcze w firmie, już co prawda firma jest zamknięta, ale chciałam Wam pokazać dzisiaj aloesy, różne typy aloesów, bo pytacie mnie o to, Beata, ale dlaczego ta roślina jest taka fantastyczna, dlaczego ona jest taka wyjątkowa? Powiedz nam o tym więcej. Otóż nagrałam dwa fantastyczne spotkania z panią doktor Stręk z Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Podepnę oczywiście linki tutaj, żebyście mogli sobie obejrzeć właśnie te wywiady z nią. Ona przepięknie opowiada o właściwościach aloesu i oczywiście nie będę tego powtarzać, bo możecie sobie posłuchać z pierwszej ręki i właśnie z ust fachowca. Ale ja chciałam Wam powiedzieć, dlaczego ja się zachwyciłam aloesem, no bo to jest głównie chyba interesujące dla moich znajomych na Facebooku. Otóż, moi drodzy, okazało się, że firma, z którą właśnie rozpoczęłam współpracę wiele lat temu, ma aloesy, które są na wielkich plantacjach. 85% światowych plantacji aloesu należy do firmy Forever, więc absolutnie jest potentatem. Tutaj za mną właśnie widzicie przepiękną plantację na Dominikanie. To jest no, jedna z największych plantacji, 85% światowych plantacji jest w rękach Forever, więc no, musicie sobie zdawać sprawę z tego, że właściwie no, jest to potentat, którego nikt szybko nie dogoni, ponieważ te liście aloesu, które widzicie, one muszą być ścinane dopiero czteroletnie, czyli nie ścina się całej rośliny, tylko właśnie ścina się te dolne, najstarsze liście. Filetując je, też podepnę link pod to filetowanie, bo to jest metoda, no chciałabym, żebyście to zobaczyli, bo rzeczywiście na mnie to zrobiło ogromne wrażenie. Natomiast co do aloesu, pokażę Wam, ponieważ dzisiaj właśnie przyszedł do mnie prosto z Hiszpanii. Zamówiłam w sklepie ze zdrową żywnością liść aloesu i popatrzcie, jak on wygląda. To jest taki liść i teraz dosłownie pokażę Wam, tak jakbym ucinała, tak jak oni na plantacji ucinają ten liść i filetują. Zobaczcie, jak wygląda, jaki jest duży, jaki jest mięsisty. Naprawdę wygląda niesamowicie. Właśnie prosto ze sklepu ze zdrową żywnością zamówiony. Naprawdę świetny liść. On ma co najmniej, popatrzcie, ze 3 cm grubości. I właśnie nasza firma, to znaczy firma Forever, firma, z którą ja współpracuję, Ona filetuje te liście, czyli każdy liść jest wzięty do ręki i jest po prostu wyfiletowany i firma używa samego miąższu z środka liścia. Niektórzy nazywają ją to galaretką, niektórzy właśnie żelem, cokolwiek, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, to jest to właśnie <clears throat> filet z takiego liścia. Ta zielona skóra z liścia musi być usunięta, ponieważ ona zawiera aloinę i emodynę, dwie substancje bardzo drażniąco działające na człowieka, dlatego trzeba je po prostu usunąć, żeby nie było rozwolnień, żeby nie było uczuleń. Te substancje jak aloina i emodyna są usuwane właśnie z tą zieloną skórą z liścia i zostaje sam ten miąższ z środka. Ten miąższ jest wykorzystywany we wszystkich naszych produktach, czyli po prostu jest on bazą, on jest na pierwszym miejscu w składzie wszystkich naszych produktów z udziałem aloesu. Więc zobaczcie, jak fantastyczny liść. Jutro albo pojutrze nagram Wam, jak go można przekroić, wyfiletuję, żeby Wam pokazać właśnie, jak to wygląda. Z takiego czystego miąższu aloesowego są robione właściwie wszystkie produkty, ale jest on również i na skórę używany, a także jest do picia. Mamy aloesy do picia i zastanawiacie się bardzo często, no okej, wiecie, że Kleopatra używała aloesu, wiecie, że no był używany właściwie przez nasze babcie, w ogóle przez wiele lat wstecz. Kazimierz Wielki, jak jechał na wojnę, to też zabierał aloesy po to, żeby wszystkie rany kłute, szarpane, jakiekolwiek inne goić aloesem. Więc jest to roślina bardzo dobrze nam znana, szczególnie w Polsce. O, jestem ponownie. Agnieszka zadzwoniła, pozdrawiam Agnieszkę. Jest to roślina znana przez wszystkie babcie. No chyba nie ma babci, która nie miałaby na parapecie aloesu, albo właśnie pamiętamy ze starych czasów, jak dziadkowie robili nalewki z aloesu. Także zobaczcie, jeszcze raz Wam pokażę. Taki liść aloesowy jest po prostu wycinany tutaj z dolnej części. O, tu fantastycznie mogę teraz to pokazać. Taki dolny aloes jest wycinany, 4-5-letni liść i filetowany. Ok, moi drodzy, co zawiera ten aloes w sobie? Ten aloes zawiera 270 substancji aktywnie czynnych, wszystkie minerały, witaminy, aminokwasy, po prostu makro i mikroelementy. Jest to taka bomba witaminowa, że ludzie, którzy zaczynają pić aloes, osoby, które zaczynają pić aloes, czują po prostu przypływ energii, no bo nie można po takim dożywieniu nie czuć tej energii. To jest fantastyczna roślina, tak jak napisałam w temacie dzisiejszego live'a, Jest to roślina, która po prostu jest lekarzem w doniczce i tak naprawdę nie mamy co do tego wątpliwości, bo nasze babcie wiedziały, co robią właśnie gojąc wszystkie rany na wierzchu skóry, a także pijąc, podając do picia aloes. Bardzo wiele <laughs> sytuacji pamiętam z dzieciństwa, kiedy babcia cięła taki liść aloesu. Oczywiście to był aloes drzewiasty, trochę inny, ale nie ma znaczenia, bo ten, który Wam tutaj pokazuję, to jest Aloe barbadensis Miller, taka odmiana, która ma najwięcej tych składników odżywczych. I babcia na przykład wydrążała łyżeczką aloes i podawała mi, na przykład jak dziadek mi wyrwał na tak zwaną klamkę zęba mleczaka, to właśnie babcia wydrążała aloes, kładła mi na dziąsło i rzeczywiście przestawało boleć, bo też właściwości przeciwbólowe ma głównie aloes. Ale również oprócz, jeśli już jesteśmy przy właściwościach, to aloes ma przede wszystkim właściwości przeciwzapalne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze. Także my tutaj w firmie mówimy, że nadaje się do każdego otworu męskiego czy kobiecego. Znam dziewczyny, które uwielbiają używać galaretki aloesowej po basenie. No wiecie, jak teraz łatwo się zarazić czymkolwiek na basenie, także też jest to świetne antidotum. Także zobaczcie, taki liść prosto z plantacji leci do Was i do picia, i do smarowania, i we wszystkich kremach. Zamiast wazeliny, gliceryny, wody, mamy po prostu czysty miąższ aloesowy i na jego bazie właśnie produkowane są inne kremy. Także my kobiety uwielbiamy właśnie aloes jako pierwszy składnik, baza różnych właśnie kremów, maseczek, najróżniejszych produktów. Muszę Wam powiedzieć, że również aloes doskonale się sprawdza w łojotokowym zapaleniu skóry, w gojeniu się trudno gojących się ran, wszystkie AZS-y, RZS-y. To jest właśnie autoimmunologia, jeśli już do tego doszłam. Mamy wiele przykładów osób, które naprawdę zablokowały, zatrzymały sobie postęp różnych chorób autoimmunologicznych. I muszę Wam powiedzieć, że też alergicy bardzo uwielbiają aloes i jestem tego doskonałym przykładem, ponieważ przez lata całe byłam uczulona na kota i no, gdyby mi ktoś powiedział, ktoś w internecie, że mogę przestać być uczulona na kota, no to po prostu bym się roześmiała, bo przecież profesorowie, fachowcy powiedzieli mi, że będę musiała wdychać sterydy wziewne do końca życia. Ale jednak stało się tak, że oczyściłam organizm z toksyn, ze złogów, z metali ciężkich, z tego wszystkiego, co miałam w sobie. Odbudowałam florę bakteryjną, bo to też był czynnik absolutnie mega potrzebny do tego, żeby mój organizm wrócił do normy, ponieważ całe życie brałam sterydy, antybiotyki, które po prostu rozwaliły moje jelita totalnie. A jak wiecie, teraz czytacie pewnie w internecie, Jelita są naszym drugim mózgiem, odpowiedzialne są za absolutnie immunologię, czyli cały system odpornościowy, cały system, w ogóle za wszystko, tak? Jak się okazuje, mamy tam tyle, tyle receptorów w tych jelitach, że to jest mega ważne. Dzięki za serducha, widzę, że to od osoby, która zna się na rzeczy. Moi drodzy, chciałam Wam powiedzieć, co sprawiło, co sprawia na co dzień w ogóle, że tyle osób odzyskuje zdrowie, tak? Bo powiedzmy w ten sposób, że odzyskuje zdrowie, więc możecie też wy spróbować, nic nie tracicie, najwyżej zyskacie odrobinę zdrowia. Otóż jest taki program na bazie tego aloesu, czyli taki program oczyszczający, ale też oczyszczająco-odżywczy, mogę powiedzieć, Clean 9, który jest fundamentem, jak tutaj widzicie, fundamentem całego takiego procesu, ale oczywiście są osoby, które tylko tego Cleana 9 robią. To jest 9-dniowa transformacja. To jest w ogóle niesamowita rzecz, bo przez 9 dni można naprawdę oczyścić swój organizm do takiego stopnia, że przede wszystkim poczujecie przypływ energii, witalności, lepszego samopoczucia, ale też są efekty uboczne, czyli utrata kilku kilogramów, utrata kilku centymetrów i poza tym po prostu dla niedowiarków mamy pomysł taki, żeby zrobili sobie badania krwi i sprawdzili poziom cholesterolu, poziom cukru, w ogóle badanie krwi takie podstawowe i porównali po 9 dniach, jakie są efekty. Wszyscy dietetycy, którzy współpracują z nami, są zdania, że wszystkie osoby, które chcą przeprowadzić sobie ten zestaw oczyszczający, wysyłają na badania po to, żeby to było wiarygodne. I po tych badaniach dopiero widać, że rzeczywiście efekty są widoczne na tyle, że w badaniach też jest różnica. Muszę Wam powiedzieć, że osoby odzyskują blask na skórze, odzyskują, no o tej energii już mówiłam, ale ta energia po zimie, zrzucenie tego balastu, zrzucenie naprawdę kilku kilogramów, poczucie się lepiej, zrzucenie kilku centymetrów, wciśnięcie się w stare dżinsy naprawdę robi wrażenie, dodaje nam powera, energii i po prostu mamy więcej pewności siebie, po prostu. No nie wiem, czy to tylko tyle, czy aż tyle, bo przecież ta pewność siebie jest nam na co dzień bardzo, bardzo potrzebna we wszystkim, co robimy. Powiem Wam, że paradoksalnie osoby, które zrobiły ten zestaw oczyszczający, zaczęły zarabiać więcej pieniędzy. Osoby, które zrobiły ten zestaw oczyszczający, zyskały tyle pewności siebie, zaczęły po prostu się wyprostowały, są po prostu innymi ludźmi, tak? Zmieniła im się skóra, jakość skóry, zmieniła im się w ogóle postawa ciała, ponieważ to jest zestaw, który jest oparty o aloes, ale tak naprawdę tam też mamy cały zestaw ćwiczeń, które wykonujemy, jedna dawka ruchu dziennie, 3 litry wody dziennie, czy też płynów w ogóle. Codziennie po prostu 5 posiłków, które są przygotowane na bazie niskiego indeksu glikemicznego. Naprawdę jest to zestaw tak prosty do wykonania, że nawet inżynierowie, osoby, które po prostu no, całe życie się odchudzały, wiecie, byli na dietach różnych, osoby, które miały na przykład efekt jojo po każdej diecie, po tym zestawie oczyszczającym naprawdę tego efektu nie mają. O, widzę, że dołączyła się menadżerka z naszej grupy, Beata Kędzierska. Napisz, Beatko, bo ty chyba jesteś już po tym zestawie oczyszczającym. Napisz proszę, jakie efekty u ciebie, bo rzeczywiście no, efekty są ewidentne, tak? Tu nie da się po prostu nie mieć efektów. Osoby, które mają problemy z perystaltyką jelit, ciężkie jelita, jakieś problemy, gazy, wzdęcia, te sprawy naprawdę w te 9 dni robi ten zestaw z naszym organizmem po prostu cuda. Chcę jeszcze powiedzieć, że mamy do wyboru bardzo często, mam kilku dietetyków w grupie, mamy do wyboru bardzo często rozpisaną dietę na 6-8 tygodni albo tylko ten zestaw 9-dniowy, który naprawdę robi dosłownie to samo, co ta 6-tygodniowa dieta. Więc mamy wybór albo przez 6 tygodni być na diecie, albo przez 9 dni przejść przez taką maksymalną transformację, która po prostu naprawdę naenergetyzuje nas i spowoduje, że zaczniemy tą wiosnę zupełnie z inną energią i nastawieniem. Także moi drodzy, podrzucę tutaj linki, wkleję linki. Dzięki, Joasiu, ty też już jesteś po tym detoksie, także też możesz napisać, jakie efekty. Bardzo Was proszę, te osoby, które już ten detoks przeszły, wpiszcie proszę w komentarzach, co Wam to dało, jakie efekty i czy warto, żeby inne osoby, Wasi znajomi również, żeby ten detoks przeszli, bo wydaje mi się, że jest to podstawą. A teraz jeszcze do końca miesiąca osoby, które zakupią ten detoks, mamy dla nich specjalną niespodziankę, ale jaką to oczywiście zdradzę na priv. Także niespodziankę bardzo wartościową dodam jeszcze. Także dla osób, które dołączyły, pokażę, zobaczcie, taki właśnie liść aloesowy, który sobie rośnie na pięknej plantacji aloesowej. Ścinany jest ten dolny, ten najstarszy, 4-5-letni i taki właśnie liść fantastyczny firma filetuje po to, żeby do nas dotarł tylko ten miąższ z środka liścia. Nagram kolejnego live'a z filetowania tego liścia, pokażę Wam, jak wygląda ten miąższ, ten glut, ten No ten miąższ z środka, właściwie ta galareta, po to, żebyście zobaczyli, że to jest naprawdę mega fajna rzecz, lekarz w doniczce. Dobrze, nie przedłużam, kochani, dziękuję ślicznie wszystkim. O, Joasia napisała lepsze samopoczucie, jasny umysł, spadek wagi. Faktycznie ta jasność umysłu mnie też zaskoczyła totalnie. Wydawało mi się, że po prostu po tym klinie, wydawało mi się, że po prostu wszystko jakoś tak jest bardziej jasne, oczywiste, że wszystko lepiej zapamiętuję, że no, po prostu niesamowity efekt, musicie to wypróbować i tyle. Tym osobom, którym zależy na spadku wagi, o, Monika też pisze, że rewelacyjne samopoczucie, no bo słuchajcie, to jest proste. Jeśli my zrobimy coś dobrego dla naszego organizmu, jeśli my po prostu przez 9 dni spróbujemy odżywiać się dobrze, o niskim indeksie glikemicznym, jeśli aloes spowoduje, że usuną nam się te toksyny z organizmu, to po prostu w naturalny sposób organizm nam się odwdzięczy. I to odwdzięczenie jest właśnie poprzez to lepsze samopoczucie. Czujemy się lepiej, czujemy się lżejsi, jelita nam zaczynają pracować jak szalone, naprawdę mamy efekty po prostu mega. Życzę każdemu na wiosnę, żeby poczuł ten efekt, poczuł się jak motyl i żebyście byli po prostu zdrowsi, młodsi i lepiej się czuli i lepiej wyglądali, bo przecież o to chodzi, tak? A dla tych osób, które chcą, na przykład myślą o kontynuacji, zrzuceniu jeszcze kilku kilogramów więcej, mamy takie zestawy F15. Teraz obecnie firma dodaje takie zestawy podróżne do tego zestawu F15, więc jeśli ktoś sobie kupi, to nawet można potraktować ten zestaw F15 jako taki początek do zrzucenia wagi. Świetny, świetny pomysł i bardzo serdecznie rzeczywiście polecam, bo nie znam osoby niezadowolonej. A tutaj jeszcze pokażę Wam, jaka jest kontynuacja tego. Tutaj na dole widać trzeci zestaw Vital 5 i to jest, powiem Wam, mój ulubiony zestaw. Zestaw, w którym są 4 baniaki aloesu, odżywka <clears throat> taka dla bakterii jelitowych, czyli probiotyk. Probiotyk na tyle świetny, że on jest w podwójnej kapsułce i rozpuszcza się dopiero w jelitach. Także ma taki efekt, że po prostu dociera tam, gdzie właściwie powinien być. Wszystkie osoby, które dbają o własne zdrowie, wiedzą, że powinniśmy jeść mnóstwo kiszonek, że powinniśmy jeść buraki, robić zakwas z buraków, jeść kapustę kiszoną, ogórki i tak dalej. Ale moi drodzy, jak pewnie wiecie, Co najmniej 80% tych bakterii, które są w kiszonkach, niszczy kwas solny, który mamy w żołądku 0,5%. I w związku z tym 15-20% przechodzi do jelit. Natomiast te nasze kapsułki są tak skonstruowane, są w podwójnej otoczce i one po prostu docierają do jelit, czyli docierają tam, gdzie powinny dotrzeć. I dzięki temu odbudowują nam w sposób niesamowity tą florę bakteryjną, jelitową, naturalną. Jest 6 szczepów, więc naprawdę mamy pełen zakres. Tam jest jeszcze arginina, arginina, za którą dr Murat dostał Nagrodę Nobla. Świetna rzecz dla sportowców. Arginina, no po prostu dzisiaj tutaj co druga osoba kupowała argininę. Oprócz aloesu arginina jest naszym czołowym produktem, bo rzeczywiście Nagrody Nobla no, nie dostaje się za nic. Musi się naprawdę, musi to być dobry produkt. A ta arginina doktora Murata jest oparta, osadzona na owocach jagodowych sproszkowanych, zrobionych metodą liofilizacji, więc jest to w ogóle genialny produkt, który po prostu uelastycznia i rozszerza naczynia krwionośne, ale dodatkowo jeszcze powoduje, że mamy więcej chęci do działania, więcej mocy. Sportowców bardzo wielu używa tej naszej argininy z dużym sukcesem i naprawdę lepiej się czują, są bardziej wydolni, mają więcej siły, podczas takiego samego treningu mogą zrobić o wiele więcej. W tym zestawie jeszcze są kwasy omega-3, mega ważne, wszystkie stany zapalne w organizmie, jak wiecie, kwasy omega-3 niwelują. Są też witaminy w postaci witamin, minerałów osadzonych też na aloesie, dzięki czemu 3 razy lepiej się wchłaniają. Te witaminy nazywają się Daily. Rzeczywiście taka bomba energetyczna również dla wszystkich osób, które wcześniej nie używały suplementów. W momencie, kiedy te suplementy, aloes oczyści Wam jelita z toksyn, wszystkie te suplementy dopiero się zaczną wchłaniać. Ja bardzo często spotykam ludzi, którzy mówią: Beata, ale przecież suplementy diety nie działają, dlaczego się ty tym zajmujesz? Ja mówię, oczywiście, wiem, że nie działają, ponieważ dopóki mamy zatruty organizm, dopóki mamy zaszlamione jelita, pełne toksyn, złogów, to te kosmki jelitowe po prostu one leżą w tej zalegającej masie i one po prostu wszystkie suplementy się dzięki temu, właśnie przez to nie wchłaniają. Ale jak oczyścimy sobie te jelita aloesem, właśnie tym czystym miąższem aloesu z takiego właśnie pięknego liścia, ponieważ aloes zawiera saponiny, dzięki temu możemy sobie te jelita oczyścić, ponieważ saponiny to są takie związki myjące i one właśnie nam myją, po prostu nam myją te kosmki jelitowe. I jak te kosmki jelitowe są wolne od zanieczyszczeń, to dopiero wtedy powierzchnia wchłaniania wraca do normy i możemy właśnie mogą się te suplementy wchłaniać, tak? I dopiero wtedy widzimy efekt. Więc bardzo wszystkim polecam cały zestaw, czyli 4 baniaki, arginina, kwasy omega-3, właśnie te probiotyki i co ja tam jeszcze mówiłam, i te witaminy daily, tak? I to jest zestaw naprawdę stawiający na nogi. Muszę Wam powiedzieć, że nie znam osoby, która nie byłaby zadowolona z któregoś z tych trzech zestawów, a szczególnie właśnie z tego zestawu Clean 9, no bo on rzeczywiście robi robotę, mamy więcej energii, więcej nam się chce chcieć, więc zrzucamy ten balast po zimie i po prostu dajemy czadu i ta wiosna naprawdę jest piękna, jesteśmy młodsi, chudsi, bardziej wyprostowani, w ogóle pełni energii. No i oczywiście ten zestaw F15 to jest kontynuacja, no i zestaw Vital 5, który jest naprawdę bombą energetyczną, mega, mega, mega. Moi drodzy, nie przedłużam, wrzucę tutaj kilka linków do moich wywiadów w telewizji z dr Stręk, żebyście mogli sobie posłuchać dla osób, które będą miały ochotę zgłębić wiedzę. A ja się z Wami żegnam z tej pięknej plantacji aloesowej i mam nadzieję, że w następnym roku taką plantację odwiedzę. Niektórzy już jadą w tym roku, ale ja planuję na następny rok odwiedzenie takiej plantacji, żeby takie zdjęcie sobie zrobić właśnie faktycznie na plantacji i poprosić panów, żeby mi taki liść aloesu po prostu ścieli i wyfiletowali na plantacji. Takie mam marzenie. <laughs> Moi drodzy, pozdrawiam Was, dziękuję ślicznie, buziaczki duże. No i gdyby ktoś się chciał oczyszczać, to zapraszam serdecznie, a dla tych, którzy teraz dołączają, to obejrzyjcie, cofnijcie sobie tego live'a. Pozdrawiam serdecznie, buziaki i do zobaczenia. A może na tej plantacji będziemy razem z Wami. Kto wie. Zapraszam do kontaktu. Pa, pa, hej!